O, już sobie zrobiłam nadzieję, że zaczepię Zuzannę.
<laughs> Jazda. O Boże.
Brawo ty.
<laughs> Jeszcze jak. I teraz się zacznie dziewanko.
Mhm.
O, jest, tu jest skrzynka w końcu.
Ej, chodźcie do mnie, bo mam splish splasha.
Ja mam banana.
No, żeby kawa mieć. O, kto się już tam ten...
Ja.
Oj, ktoś we mnie strzela. Gdzie ty jesteś?
Ej, chodź tu. Gościu.
Jeden się czołga, to widzę.
No dostał troszeczkę.
Uważaj, za kamień się czołga po schodach.
No.
Ty, to gdzie jest jeszcze jeden?
Włóczę sobie.
Tu.
A tam gdzieś jest. O, tu. Dostał. Dobrze. Peter, chodź.
Dziękuję, tu masz potkę.
Proszę. No to weź sobie.
Tu macie jeszcze splish splasha.
Też mam, ale zostawiam na czarną godzinę.
To chcesz, to sobie weź. Bo one se leżą i czekają.
Aha, no to biorę.
Idziemy Michaelowi pomóc, bo on tam się chyba strzela.
Mhm. Możemy.
A nie, on już się nie strzela. O, tu się strzelają. Tu się podnoszą. Ej, to ja idę ich tam dojechać.
Granaty mam.
Hmm.
Już nie mam. Leży.
O Jezu, ale mnie ścięło.
Przeszukam.
Chyba tu jest.
Dwóch. O ja pier...
O ty. Bamboreiro.
Jaki kurwa wariat.
Jeden został.
O, nawet widzę gdzie. Oj.
Ale wariat. No.
Dobrze.
Wariatkowo.
Ty. No i wariaci kumar.
El wariato.
E, to ja idę po Michaela.
Widziałem. Granat.
I chodźcie do mnie wszyscy. Oj, kurwa. Piotrek, y, nie Piotrek, y, ten, Michael, stań tu na chwilę.
To, o, właśnie też chciałem mówić.
Właśnie, i najpierw potki.
Dobra, ja już mam sto sto, także się usunę i...
O, to czekajcie na mnie, jeszcze sobie potki, jedną i rzucę. To
O, tam jest gość. Przeszukajcie!
Nie!
Ja chcę broń. Brawo. Odejdźcie, nubie.
E...
Michael, przeszukuj ich.
Chcę broń, no.
Skąd to?
Głupio dostałem i znowu sobie poświęcenie.
Dobra, nie żyje.
Michael, gdzie ty znowu, kurwa, jesteś?
Ja latam.
Ej, ktoś nas przeskanował.
Oj, ktoś nas zamienił. Fajnie.
Michael, bo do nas strzelają! Jak do kaczek.
Z góry.
Dostał za dziewięćdziesiąt cztery.
A gdzie jest w ogóle?
Tu.
Widzę typa, jedzie autem. Tam są.
Wezmę na niego zlecenie i chodźcie. Dojeżdżamy go.
Kogo? A tamtego. O Boże, ja spadnę, to się zabiję. Dobra.
Ale jesteśmy rozproszeni. Piotrek?
Tak?
Gdzie ty jesteś? Czemu tak daleko?
No, u tego gościa byłem. No i gdzie ten nasz cel?
Widzę, widzę go.
Tam gdzieś.
Autko jedzie i tam są łapą lecą.
O, właśnie to, z czego strzelasz, to...
Ale dostał po głowie. sześćdziesiąt cztery H P. Zostało mu trzydzieści H P. Na strzał.
A, tam jest!
A to gdzie my dojeżdżamy, czy nie?
Tu jest.
Już nie ma.
Tak?
O Jezu. Ktoś strzela?
Ja jestem tam.
Czyli gdzie my w końcu strzelamy?
No ja też nie wiem.
No tamten już był zabity, tam. Teraz jest tam. A pieseł jest nieuchwytny. No i tam cały czas się budują.
Dobrze.
Też jest.
Przeszukajmy go. Cwaniaka.
Też jest.
Tu są. O, proszę.
O, leci jakiś.
Witamy.
To był pieseł.
Tam miał ciebie.
Nie żyje.
O.
O, Skar.
Zajebiście.
Ła.
Oj.
Ła.
Skąd on tak strzela?
Poczekaj, idę cię podnieść.
Nie wiem, jak to jest.
Tu jest jeszcze.
Plecy?
Tak, tak, tak.
Ja już nie mam fajnie.
Strzel tam z tego skanera.
Już.
Leży. Strzel jeszcze raz ze skanera.
Dominika, gdzie ty jesteś? Bo ja chcę ci...
Tu był.
Idę do siebie, ja mam już splasha jeszcze.
Kurwa, ręka mi ścierpła, wypierdolę.
Leży.
Tam skacze jeszcze jakiś jeden pajac.
Leży. Yy, ktoś chce mityka tego Carnage'a? Tu mieli.
A. Idzie mi tu ktoś?
Oskar.
Tak nie lub.
Nie.
O, ja bym chciał też te rakiety. Dasz rakiety,
Ulubione były.
A to tutaj masz, tutaj.
proszę.
Tutaj masz cztery i ci mogę jeszcze upuścić stosik.
O, dobra. O, już wystarczy, dziękuję. Super, idealnie.
Coś jedzie. Pewnie dobrze.
O Jezu, o Jezu, tego nie chciałam.
Tak, to ci od tego, tego. Ten kumpli.
Kurwa. O kurde.
O kurde! <laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs>
O kurde.